Na różnym poziomie, mają także i dorobek o charakterze naukowym. Stan jest w tej chwili taki, że wszystkie decyzje wydane przez nielegalnych prokuratorów, no bo skoro prokurator Barski jest prokuratorem krajowym, to to wszystko, co się stało, to skądinąd było oczywiste od początku. Było wynikiem działań nielegalnych, no w istocie kryminalnych i wymagających także rozliczenia na podstawie prawa karnego, ale przede wszystkim w tym momencie tracą moc działania związane także z nominacjami dokonanymi przez nowego prokuratora krajowego. No, też można powiedzieć, że przez cały czas nie miały mocy, ale nie zostało to nigdzie przez sąd wyraźnie stwierdzone. A co za tym idzie, wszystkie ich czynności. To tworzy bardzo skomplikowaną sprawę, sytuację prawną, która może mieć różne także negatywne konsekwencje, jeżeli chodzi w szczególności o walkę z przestępczością kryminalną, ale jeżeli chodzi o rzekomą przestępczość, o więźniów politycznych, to ja chciałem w tej chwili zaapelować i to bardzo zdecydowanie, bardzo zdecydowanie postawić to, że ksiądz Olszewski i dwie panie pracownice Ministerstwa Sprawiedliwości przebywają w tej chwili w więzieniu całkowicie nielegalnie. Dokładnie w areszcie śledczym. I powinny te osoby być natychmiast zwolnione. Należą się im oczywiście także odszkodowania, a państwu należy się regres w stosunku do tych, którzy podejmowali tego rodzaju decyzje. To znaczy państwo musi wypłacić oczywiście po odpowiednim postępowaniu sądowym adekwatne, czyli w dzisiejszych warunkach, przy dzisiejszej praktyce wysokie odszkodowania, a obciążyć one powinno tych, którzy podejmowali taką decyzję. Ale jest także sprawa szersza, jest sprawa ministra sprawiedliwości, który za tym wszystkim stał, sprawa ministra spraw wewnętrznych, bo to w końcu policja włamywała się do Prokuratury Krajowej. No i wreszcie sprawa całego rządu. Ja wiem, że w tym momencie jest to wołanie na puszczy, ale radziłbym w szczególności koalicjantom, no bo Koalicja Obywatelska jest tutaj nie do naprawienia, zastanowić się nad tym, co się będzie dalej w kraju działo i czy warto podtrzymywać tą sytuację, którą mamy w tej chwili.
Ważny jest także wyrok odnoszący się do pana posła Romanowskiego. To jest tak, że nie zostanie aresztowany, no ale tutaj zdecydowały względy o charakterze <clears throat> międzynarodowym. Ważność, oczywista ważność tego immunitetu. Ale stoi też sprawa tych panów, czy pani, ale zdaje się, że w tym wypadku to byli dwaj panowie, profesorów, którzy byli gotowi wbrew oczywistym przepisom prawa napisać opinie, na podstawie których odwołano się od tego pierwotnego wyroku uznającego ten immunitet. To też jest sprawa bardzo ważna. Powtarzam, ten wyrok zmienia sytuację w Polsce i my będziemy robić wszystko, żeby ta zmiana miała charakter realny. Nie będę jeszcze w tej chwili mówił o decyzjach, takie decyzje nie zapadły, ale z całą pewnością będziemy tą sytuację w tej chwili nie tylko analizować, ale także wyciągać z niej wnioski. To, co stało się w sprawie powodzi, to będzie jutro omawiane podczas naszej konferencji z udziałem ekspertów i to jest jakby sprawa zupełnie odrębna, chociaż też mająca ogromne znaczenie polityczne. I jeszcze raz apeluję do tych, którzy współtworzą tą koalicję poza Koalicją Obywatelską, żeby się poważnie zastanowili. Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję, panie premierze, dziękuję państwu za uwagę. Do zobaczenia.